Tak więc, jak mogliście zauważyć, wygląda moja forma. Generalnie jestem zadowolony z tego, co udało mi się osiągnąć. Pomimo tego, że było po drodze naprawdę sporo takich, można powiedzieć, przerw, było sporo wyjazdów, było sporo spotkań na pizzę i też teraz nawet przez ostatnie 5 dni można powiedzieć, że nie trzymałem makro, nie trzymałem kalorii i jadłem no po prostu to, co chciałem. Ale dlaczego tak było? No z tego względu, że udało mi się pobić swoje takie życiowe rekordy i to nie tylko w sumie jeden, bo gdyby zebrać to wszystko w kupę, to też zebrałem sporo, jeżeli chodzi o całą taką aktywność łącznie. W piątek, co mi się udało zrobić, to zrobiłem 30 km rowerem plus 12 km, plus 12 tysięcy kroków. W sobotę udało mi się pobić rekord rowerowy, jeżeli chodzi o to, jaką miałem życiówkę, bo wcześniej było to 120 km, teraz udało mi się zrobić 133, także progres o 13 km. W niedzielę było trochę regeneracji, wpadło 13 km rowerem plus 20 tysięcy kroków. W poniedziałek było coś koło 25 tysięcy kroków, a we wtorek, czyli wczoraj, znowu było 100-105 km rowerem razem z Tomkiem. I przez te 5 dni no naprawdę nie trzymałem się za bardzo kalorii. W trasy, gdzie jechałem rowerem, myślę, że spokojnie coś koło 5000 się zakręcało, a z dni, gdzie nabijałem te kroki, myślę, że coś koło 3000. Gdybym miał podsumować, jak wyszedłem po tych 5 dniach, to myślę, że na zero kaloryczne. No ale też w sumie potrzebowałem takiej przerwy od deficytu, a tak udało mi się właśnie to osiągnąć. Pomimo tego, że właśnie pobiłem te swoje rekordy, z czego jestem naprawdę zadowolony, bo to mnie w sumie bardziej jara przebić taką życiówkę niż zrobienie formy i się dociąć. No serio, dla mnie to jest akurat ważniejszy priorytet. No ale też nie kończę jeszcze tej redukcji, jeszcze powalczę, jeszcze doredukuję. I co najważniejsze, to moim zdaniem dużo jeszcze wody siedzi, więc czekam, aż ta woda mnie puści i wtedy Wam pokażę właśnie finalnie, jak ta forma się prezentuje. Też zawsze są pytania, czy nie mam zerwanej klatki, co z tym zrobię. No taką mam genetykę, no i muszę się już z tym pogodzić.
Oczywiście będę się starał to przy kolejnej masie poprawiać, no ale szczerze mówiąc mi to jakoś nie przeszkadza. Kiedyś wyglądałem o wiele gorzej, byłem ulany, teraz jest ta sylwetka estetyczna, więc z tego się po prostu cieszę. I też właśnie Wam polecam, jeżeli macie jakieś niedoskonałości, a każdy je ma, po prostu się z tym pogodzić i dalej brnąć, bo takie zastanawianie się nad sobą i użalanie jest trochę bez sensu, a trzeba wyciągać wnioski z tego, co się da i trzeba się cieszyć tym całym procesem. Tak więc to tyle na dzisiaj w tym podsumowaniu mojej formy. Ja teraz dalej będę wracał do etapu redukcji. I co? Dzięki, że byłeś. Do następnego. Cześć!